Poblok najlepsze. Jezu, ale mnie to merdanie tego monitora jakoś, nie wiem.
Thanks.
Monka S.
I'm glad you came along, partner. I want to sing a song just for you, 'cause you're my special friend.
Nowa mapa.
Nowa mapa? Chyba. Ale jak się od wszystkich rucham w tej grze. To jest przecież poezja. Airworld. Last bullet, boys. Mogłem mieć osiem, no. Ale typ mi go zabił ze snajpery. Też w sumie jakiś sposób iść na lamę tutaj i potem snajpować ludzi z góry, nie? Tylko że w tym czasie jak ty zlutujesz lamę i zanim tutaj przybiegniesz, to już też trochę się ludzi wybije, nie? Dobra, no to lecimy, siedem fragów i teraz widzicie, teraz będzie... Możemy zrobić rekord, tylko zanim my kogoś znajdziemy po drodze, tak żeby, wiesz, zabijać, no to też pewnie minie, nie? Polecimy na Pleasant, tam będzie największa szansa na fragi. <coughs> No i zobaczymy. Zobaczymy, zobaczymy. No jeżeli ludzie będą przychodzić, to jak najbardziej możemy zrobić rekord. Tylko jeszcze muszę zlutować jego ammo.
Wtedy spoko. Tu, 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 tu. I drugą, że dochodzisz z Aires z Ukrainy i kupisz jej psa za parę tysięcy. To prawda. Kupiłem jej dom. I jacht. A ja monitora nie mam nawet. Go rekord. Rekord zrobimy, jeżeli spotkamy tyle osób, żeby zrobić rekord, wiecie. No to... To jest ciężkie. Mm, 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 mm. No, znaczy, widzicie. Te pojedynki teraz to nie wiem, typ nawet do mnie nie strzelił, nie? Tylko kwestia jest tego, czy my znajdziemy tyle osób. To jest walka z, walka z czasem tak naprawdę. Czy ludzie się pomiędzy sobą wybiją, czy dadzą się zabić mi? Mm, mm. Po co jej kupiłeś? Tak, czat, kupiłem jej jacht. Wy... Nic nawet w ironii nie można powiedzieć. Ambreziak, dzięki bardzo za Prima i Rumpel. Dzięki bardzo za Prime. Jest jeden typ, to już na pewno mamy. Dziewięć. Może nawet dziesięć. Czy jakie tu są dymy? Ja pierdzielę. Tu jest jeden. Tu jest drugi. No nie, no nie. No kurde! Ajajaj. Ajajaj. Dobra. No, tutaj mogliśmy mieć teraz dwanaście. Ale nie mamy. <laughs> Ale nie mamy. Go Barka. Barka myślę, że dałaby nam moc i siłę. I Monster Go, przepraszam, jeżeli oplułem. Nie widzę cię w alertach, wiesz? Ale dzięki bardzo. Dzięki bardzo. Nie wiem gdzie teraz, na Tilted chyba, nie? By wypadało. Mm, mm. Może nawet launchpadem polecieć, co? Nie, no nie. Hamek life. No widzisz. Mm.
Postaram się.
Rekord musi być, jak nie to unsub X D.
No, nie no, to kurde... Jest, jest dziewiętnaście osób na takiej ogromnym obszarze, nie? Tak naprawdę jeszcze cała mapa jest. To jest problem, żeby znaleźć tych ludzi. No zobaczymy. Turu, trochę przypał z tym monitorem, no. Ale to wiecie, wystarczy mi jakiś sześćdziesiąt hercowy, także to jest. Jakby mi się ten główny zepsuł, no to lipa. Co to wybuchło? Nawet mi nie pokazało postępu w misji. Hmm. Ewron, moje uszy potrzebują jakiegoś gwałtu. Hmm. Na przykład plebanii. Skrzynka wybuchła tam. Tylko ciekawe, co to za quest. Zwykle się pokazuje progres, nie? Z lewej strony. Tu, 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 tu. Ten pies, co kupiłeś, <laughs> monitor rozwalił. Ach, ten pies za pięć milionów. Tu, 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 tu. Sebastian Figura, dzięki bardzo za Prima. Witam, witam. Mm, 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 mm. No widzę typa, nie? Ale och. Pięć dolków.
Kropka, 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 kropka.
Takie wiadomości chcę dostawać. Na takie wiadomości czekam. Dzięki bardzo, Leman. Czy to Paweł Leman? Czy ten dziki alkoholik z By- Bydgoszczy, a teraz z Warszawy? Dzień jak co dzień, dzień po dniu. Lecę do strefy, tu już nikogo nie ma na pewno. Mm, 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 mm. To chyba ten quest, co masz otworzyć jedną skrzynkę, jeden pojemnik z amunicją, jeden drop. A. A. Okej.
Mm, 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 mm. Chodzi o tego słoika. <laughs> Właśnie, jakiś słoik przyjechał do mego miasta, ja nie wiem. Co on tu chce? By mnie na steka zabrał. Ostatnio mówiłem, siema Lemon, dawaj na steka. On mówi, no dobra, spoko. Ale spoko. Ja go oplułem większą ilość razy, więc nawet mu nie wypominam. Użyj lunchpada postawiłeś? No kurde, mogłem już, ale już teraz się nie wrócę. Teraz już się nie opłaca wracać tam. A dała jakieś fragi z Tommy Guna. Nie no, czat, teraz to już tryhard, nie? Teraz tryhardzik wjeżdża, chociaż to już raczej nie będzie rekord, ja wam mówię. Jest niby jeszcze dwanaście osób, ale jest połowa mapy, nie? Ci ludzie się wybiją, będzie jakieś, nie wiem, osiemnaście fragów gierka imo.
Thanks. I'm glad you came along, partner.
Kogihi, dzięki bardzo.
I want to sing a song just for you, 'cause you're my special friend.
Co tu się stało? Kogihi.
Siemka Erwin, co sądzisz o powrocie Red Knighta do sklepu? Buźka mrugająca okiem.
W sumie spoko, nie wiem, no. Taki Red Knight, on, ja nie wiem, czy to był, wiecie, jakiś taki tymczasowy skin. Bo na przykład moim zdaniem nie powinny wracać skiny takie eventowe, nie? Na zasadzie na przykład walentynkowe. Czyli na przykład różowy miś, no nie? Że jak są walentynki, możesz kupić różowego misia. I potem jak ktoś lata z różowym misiem, to wiecie, to jest taki znak, że o, no tutaj, prawda, nie wiem, grał w walentynki i sobie kupił, nie? Czy coś takiego. Tak samo jak nie wracają skiny z Halloween, no nie? Jak był na przykład ten człowiek szkielet, no to on wrócił, znaczy on nie wrócił, nie? Po prostu był tylko tam w tym evencie, prawda? No tak samo Red Knight, moim zdaniem powinien być chyba tylko na ten sezon, gdzie byli rycerze, nie? Czyli to był chyba drugi sezon, prawda? Ale co za różnica w sumie. Bez znaczenia większego, nie? Mm, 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 mm. Ale w sumie nie wiem, bo może rycerz nie był jakimś tymczasowym skinem, tylko po prostu rzadko jest w sklepie czy coś, nie? Nie wiem, nie wiem. Moim zdaniem właśnie takie eventowe nie powinny wracać. Ale z drugiej strony, komu to szkodzi, że, wró- że wrócą takie skiny? Więcej osób może kupić, nie? Niektórzy wiem, że robią błąd, bo niektórzy kupują skiny autentycznie tylko i wyłącznie dlatego, że są rzadkie. Albo że z założenia mają być rzadkie, nie? <clears throat> No nie wiem, ja tam doradzam, żeby ludzie kupowali skiny, które im się po prostu podobają. Jabłka jeszcze. Ja no wiecie, już nawet nie patrzę na H P, ci ludzie i tak nie stawiają oporu, tak naprawdę. To są wszystko łatwe fragi. Tylko raczej chciałbym ich po prostu znaleźć wszystkich, a już widzicie, już mogę zrobić dziewięć, nie? Czyli dwadzieścia trzy, jeżeli zabiję wszystkich. No zobaczymy. Z drugiej strony niezły zarobek. Nie, no bardzo dużo osób, osób kupi tego Red Knighta, nie? To na pewno.
Mm, mm, mm. Red Knight był prawie unikatowym skinem, a teraz będzie nawet niedobrym skinem. Znaczy, wiecie, takie skiny nigdy nie są rzadkie, bo są po prostu ogólnodostępne, nie? Nawet jeżeli skin był tylko raz, tylko raz w sklepie, no nie? No to nie wiem, mogło go kupić jakieś, nie wiem, pięćdziesiąt milionów osób, nie? On był dostępny dla wszystkich w danym czasie. To nie jest tak, że był dostępny dla ludzi, którzy mają piętnaście K D w drugim sezonie. No to to by był rzadki skin, no nie? Ale jakiś taki skin, który... No nie wiem.
Thanks. I'm glad you came along, partner.
Taczka.
I want to sing a song just for you, 'cause you're my special friend.
Ewron, jesteś the best, kocham twój kanał i jesteś moją muzą, byle tak dalej, pozdrawiam i P C O Ewron W.
Jesteś moją muzą.
Thanks. I'm glad you came along, partner.
Zaraz przeczytam.
I want to sing a song just for you, 'cause you're my special friend.
Witam w tym okienku po raz dziesięć Ewron Show.
Bunio! Czekajcie, bo tutaj giereczka się robi, piętnaście fragów, więc zaraz, zaraz. Ktoś jeszcze do mnie strzela. Nie mogłem gościa trafić, za, za kija nie mogłem trafić gościa. No trudno. No już rip record, nie? Tym bardziej. Widzicie, no... Łatwo te fragi się robi, tylko po prostu ciężko się wyrobić, bo ci ludzie się też między sobą wybijają, nie? Więc no, kiedyś te gierki były dużo dłuższe. Na przykład taki typ, no to nie jest jakieś wyzwanie. No ale trudno, trudno, trudno. Przynajmniej będzie jakaś fajna gierka. No widzisz, skoro jednak nie będziesz musiał tamtej renderować, nie? <laughs> Jaki jest rekord? Yy, dwadzieścia jeden. dwadzieścia jeden. Dzień jak co dzień, dzień po dniu. Teraz mi się plebania, nie? Nuci, ja pierdzielę. Przez ten ear rape. Hej, dopiero wbiłem coś minut osiem, a Bartek? No, wiesz, kilka winów, nie? <laughs> Jacob ma dwadzieścia cztery, no Kamil wiem. Jacob jest dobry. Będziemy grać z Jacobem duo na pewno. Jakiś do turnieju, bo gramy razem duo turnieju. Turniejowe. Typek był Ewron. Suba nie przywitałeś? Zaraz wszystkich przywitam, zaraz wszystkich przywitam, bo tutaj giereczka się rozgrywa. O taką sytuację mi chodzi, widzicie? Ja bym spokojnie zrobił te dwa fragi, które teraz tam są. Ludzie się bijają. Leman! <laughs> O, Leman, no to widzisz, to pójdziemy.
Mordo, mylisz mnie z kimś, ale skoro jesteś głodny na steka, mogę cię zebrać, D.
To dawaj, Lemon. Do Fridays.
Kocham.
I na ostatniego heavy, żeby też suspect był zadowolony. No dziewiętnaście. Rekord Lecha, nie? Dla mnie to norma, ale wiecie, no niektórzy, prawda, tutaj się jarają czymś takim. Kappa. <laughs> Dla mnie norma, nie? Dzień jak co dzień, jak coś. I patrzcie, taka strefa, nie? Tyle jest przestrzeni. Zwykle to było sto dziesięć, powiedzmy. Jakbym w tym momencie mógł jeszcze dziesięć osób zabić, nie? dwadzieścia osiem. <laughs> No tutaj jedna osoba została. Rip. Po takiej przestrzeni teraz będę musiał szukać ludzi. Ewron drop po questa. No dobra, możemy. A gdzie był ten drop? Tam, nie? W sumie już i tak się nie muszę śpieszyć, bo przecież i tak jest ten. Jedna osoba. <clears throat> Tylko dziewiętnaście fragów, wychodzę. Wychodzę. Skąd wiesz, że go zabijesz? Bo jeżeli się wszyscy strzelają, a typ nawet się nie wychyla, to znaczy, że się boi fragów. To znaczy, że jest słaby raczej. Dobry gracz by już przyszedł tutaj. A, jeszcze upgrade'ik normalnie. I Emilosek, dzięki bardzo Emilosek, zaraz wszystkich przeczytam, bo tutaj sporo tych subów było, donaty. Po raz setny pobijasz Lecha. Zabij go bombami. O. Mogliśmy czekać do ostatniej strefy, nie? Ale to tyle jeszcze czasu. Tu, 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 tu. I cyk ze snajperki w ryj. Fajna jest ta snajpera. Podoba mi się. To, to chyba i tak jeszcze ammo boxy nawet nie podniosłem, z tego co wiem. Nie? W tej grze. Może jakiś ammo boxik szybki. <clears throat> Ten typ dalej kampi, nie? Ja go nie widzę. Ja sobie skaczę po środku strefy. <clears throat> A typ nic. <clears throat> Do tego białego. No chyba, że jeszcze tutaj będzie pod schodami. Albo tutaj. Tu jest czasem. O, jest. Nie, nie wiem, nie, nie pokazuje mi się w ogóle progres tych questów. Więc nie wiem, co zrobiłem, co nie. Skrzynkę na pewno podniosłem, dropa podniosłem i ammo teraz też. Więc powinno zaliczyć. Coś się zbugowało z tym progresem. O, koleś! Koleś! Odbiór. Już się to nie pokazuje? Okej, okej. O, znowu jakiś motor. Ehm, może w krzaku? Może nie. Jezu, ile tu krzaków! Dobra, zaraz sobie zrobimy taką malutką bazę. I poczekamy na niego z góry. Z góry zawsze lepiej widać wszystko, nie? O, wytniemy sobie. O, jest, proszę bardzo.
No i co się chowasz? Przed kim? Ała. Pana wariata. Trapa chyba będzie ciężko, bo to jakiś nie jest bot. W sensie to jest nubek, ale to nie jest bot na tyle, żeby chyba ryzykować gierkę, nie? Mm, mm, mm. No koleś, nie jesteś w strefie, co robisz? Zostawimy go. Jaki jest czat najfajniejszy taniec? Take the L. True love, o. Czat to dla was. To dla was. Kolega, co robisz? Patrzcie, on się teraz spina, całkowicie się spina, żeby to wygrać, nie? No, także czat, możecie pamiętać, wiecie, o łapce w górę, subskrypcji, dzwoneczku i takich tam. <clears throat> G G! G G! G G! Pa, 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 pam! <laughs>